Dobrze, wczoraj europosłowie przyjęli raport w sprawie zniesienia zasady jednomyślności, tak? Ma ona trafić na sesję plenarną w drugiej połowie listopada. Co by to oznaczało dla Polski?
My to tłumaczyliśmy, ostrzegaliśmy przed tym już w kampanii wyborczej na konferencji prasowej przed siedzibą przedstawicielstwa Komisji Europejskiej w Warszawie. To jest kolejny kroczek w takim procesie robienia gruntu pod nowe unijne traktaty. My to nazywamy, że to jest traktat lizboński 2.0, czyli próba stworzenia scentralizowanego superpaństwa europejskiego. Tam zniesienie weta to ma dotyczyć kilkudziesięciu różnych dziedzin szczegółowych, wśród których są najważniejsze, typu migracja, obronność, sprawy zagraniczne, środowisko, klimat, edukacja, ochrona zdrowia. Chcą naprawdę przekształcić Unię Europejską w scentralizowany organizm, w którym państwa członkowskie nie byłyby już państwami, tylko jakimiś takimi postpaństwowymi bytami. Nam się nigdy nie wolno na to zgodzić. My już zrobiliśmy za duże ustępstwa w traktacie lizbońskim. Ja byłem w debacie przedakcesyjnej i już wtedy mówiłem, że przewaga, zresztą my wszyscy z Konfederacji byliśmy po właściwej stronie tych, którzy mówili prawdę w debacie przedakcesyjnej, że przewaga prawna Unii Europejskiej źle się skończy. I wszystkie opcje polityczne wtedy uspokajały. A teraz mówią, nawet jak Sawicki ostatnio specjal powiedział, o minister rolnictwa to żadna atrakcyjna funkcja, bo już nic od niego nie zależy. Teraz im się języki rozwiązały, a wcześniej mówili, Polska zachowuje suwerenność, będzie mieć na wszystko wpływ, tam się wspólnie decyduje. Widać, że to była nieprawda. I trzeba z tego wyciągać wnioski. Ani odrobiny więcej władzy dla eurokratów. Nie wolno żadnych kompetencji przesunąć do Brukseli. I tu warto podkreślić, że PiS to robił. Premier Morawiecki podjął decyzje skutkujące przesunięciem bardzo ważnych budżetowych kompetencji do Brukseli. Mam na myśli zgodę na europodatki i zgodę na zaciąganie eurodługu. Tego wcześniej Bruksela nie miała, to bardzo mieć chciała, robiła do tego kilka podejść i to nie Tusk, to nie Miller, to nie lewicowy prezydent Kwaśniewski, ale to właśnie tandem prezydent Andrzej Duda i premier Morawiecki, obaj z PiSu, dali Brukseli to, co chciała w sprawach finansowych. I teraz jest kolejne podejście. Pisowcy już zaczynają odgrywać spektakl obrońców suwerenności. Będzie to dla nich łatwiejsze, szczególnie, że nie rządzą. Natomiast nie wolno im zapomnieć, jak wielkie zrobili ustępstwa i w sprawie traktatu lizbońskiego, i w sprawie Funduszu Odbudowy, i w sprawie KPO, i w sprawie zasady, bardzo złej zasady, fałszywie nazwanej pieniądze za praworządność.
Niektórzy wręcz mówią, że Polska może stać się landem wręcz. Pan się zgadza z takimi opiniami po wejściu tych zmian w życie?
Jest pewna analogia, bo rzeczywiście land, czyli państwa związkowe w Niemczech mają swoje własne rządy, mają pewne kompetencje, natomiast są zależne od rządu w Berlinie. I my jesteśmy zależni od rządu zwanego Komisją Europejską w Brukseli. Tam jest propozycja jeszcze dalej idącej scentralizowania tego, zmniejszenia liczby komisarzy, zmiany sposobu pracy, nazwania tego egzekutywą, więc już wprost pójście w kierunku rządu europejskiego. Więc jest taka analogia. Ja na przykład widzę, że w tej chwili niektóre stany Stanów Zjednoczonych mają w niektórych sprawach więcej autonomii niż państwa członkowskie w Unii Europejskiej. Nie mówię, że we wszystkich, ale w niektórych. Czyli w niektórych obszarach Unia Europejska jest już bardziej scentralizowana niż Stany Zjednoczone. My powinniśmy z tego wyciągać wnioski. Jeżeli ktoś na serio traktuje hasła niepodległości, my w Konfederacji na serio to traktujemy, to czas przestać popierać kolejne traktaty. Także my się na żadne kolejne traktaty nie zgodzimy i będziemy budować opór w polskiej polityce przed akceptacją tych pomysłów.
Ten projekt.